Hej, witajcie! Dzisiaj dane gospodarcze dla państw bałtyckich. Bo jeżeli myślimy o przykładzie krajów, które w ostatnich latach dokonały dużego postępu, dużego wzrostu, jeżeli chodzi o P K B, o P K B na mieszkańca, to bardzo dobrym przykładem są właśnie trzy kraje bałtyckie, czyli Litwa, Łotwa oraz Estonia. Jak te wskaźniki więc wyglądają obecnie dla tych państw i jak się zmieniły w ostatnich latach? Zapraszam do oglądania. Te trzy państwa po upadku Związku Radzieckiego jasno obrały jeden kierunek, kierunek na zachód. Zatem dołączyły do NATO, dołączyły do Unii Europejskiej, a także przyjęły euro. I jak za chwilę zobaczymy, chyba się opłaciło, bo gospodarcze sukcesy tych państw są naprawdę spore. Zacznijmy może od P K B nominalnego na mieszkańca, który pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego wygląda następująco. W Litwie jest to około dwadzieścia trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt, kolejna Łotwa dwadzieścia tysięcy pięćset osiemdziesiąt i Estonia dwadzieścia siedem tysięcy dwieście osiemdziesiąt. Więc tutaj najbiedniejsza z tej trójki jest Łotwa, najbogatsza jest Estonia, jednak różnice między tymi państwami nie są zbyt duże. A do kogo można te kraje porównać? Zacznijmy może od Polski. Tutaj kraj nad Wisłą wypada biedniej od tych wszystkich trzech państw. Jest to około siedemnaście tysięcy osiemset. Mówiąc tak najbardziej ogólnie, porównując te trzy państwa, są najbliżej poziomu Portugalii, dla której było to około dwadzieścia cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt, więc poziom Portugalii przebiła Estonia, bardzo blisko jest Litwa, trochę dalej Łotwa, no ale wciąż jest to różnica niezbyt duża. Do kogo te kraje się zbliżają, a przede wszystkim właśnie pierwsza Estonia? Do chociażby Hiszpanii, dla której było to około trzydzieści tysięcy dziewięćdziesiąt. Więc już widzimy, że te różnice nie są zbyt duże. A jak to było wcześniej? Już darujmy sobie lata dziewięćdziesiąte, pamiętamy upadek Związku Radzieckiego, więc te kraje też musiały nastawić się na nowe tory. Od tej pory są to przecież kraje niepodległe, demokratyczne, więc była tutaj spora zmiana. Mimo tego, że były to jedne z najbogatszych republik radzieckich, to i tak oczywiście ich poziom rozwoju był znacznie niższy niż dla krajów Europy Zachodniej. Więc nawet patrząc na rok dwutysięczny, widzimy spore, spore zmiany, spore różnice. Czyli po kolei w takiej samej kolejności Litwa około trzy tysiące trzysta, minimalnie więcej Łotwa trzy tysiące trzysta czterdzieści i wciąż najwięcej Estonia cztery tysiące osiemdziesiąt pięć. W roku dwutysięcznym trochę wyższy wynik tutaj miała Polska, około cztery i pół tysiąca, a Portugalia, jeden z najbiedniejszych krajów Europy Zachodniej, no cóż, tutaj dystans był jednak spory, bo było to około jedenaście tysięcy pięćset.
Więc oczywiście dystans do Hiszpanii był jeszcze większy. Dla Hiszpanii było to około czternaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt. Więc widać jasno, jak tutaj spory progres poczyniły te trzy państwa. Częściej mówiąc o średniej zamożności, podaje się P K B na mieszkańca, ale w parytecie siły nabywczej, jako że ten wskaźnik uwzględnia różnicę w kosztach życia, a to jest przecież bardzo istotna zależność. Więc jak tutaj wypadają te trzy republiki bałtyckie? Litwa tutaj ma już wynik prawie czterdzieści trzy tysiące dolarów, Łotwa trzydzieści cztery tysiące siedemset i Estonia czterdzieści dwa tysiące pięćdziesiąt. Tutaj więc minimalnie na prowadzenie wychodzi Litwa, wciąż najbiedniejsza jest Łotwa. I no cóż, niestety, ale tutaj również Polska wypada trochę gorzej od swoich północnych sąsiadów. Dla naszego państwa było to około trzydzieści siedem tysięcy osiemset. W Hiszpanii było to około czterdzieści jeden tysięcy osiemset. I co ciekawe, tutaj już te kraje, a zwłaszcza Litwa oraz Estonia, zbliżają się bardzo, bardzo do poziomu Japonii, około czterdzieści cztery tysiące siedemset. No więc te dane są piorunująco dobre dla tych trzech państw. Co tam Hiszpania, skoro już gonią Japonię? A za Japonią niedługo będzie, kto wie, Francja? Jak duży poczyniły postęp w ciągu ostatnich dwudziestu jeden lat, czyli ponownie spójrzmy na rok dwutysięczny. Wtedy w Litwie było to około dziewięć tysięcy siedemset, osiem tysięcy dziewięćset w Łotwie i znów najwięcej w Estonii dwanaście tysięcy osiemset. W Polsce było to wtedy około jedenaście tysięcy osiemset, więc tutaj pod tym względem bogatsza była wtedy tylko Estonia. A Hiszpania, czyli przedstawiciel Europy Zachodniej, oczywiście wypadała znacznie lepiej, dystans był spory, było to około dwadzieścia trzy tysiące dziewięćset, więc nawet Estonia była prawie dwa razy biedniejsza. No i Japonia, wtedy to było około dwadzieścia siedem tysięcy czterysta. W tak krótkim czasie udało się tak spore różnice zniwelować niemalże. Tak fantastyczne wyniki, jeżeli chodzi o P K B, potwierdza również Eurostat. Tutaj patrząc na wskaźnik średniej unijnej, często poruszany wskaźnik, mam wrażenie przynajmniej w polskich mediach, czyli ile Polska osiągnęła średniej unijnej, no ale dzisiaj nie o Polsce, ale właśnie o krajach bałtyckich. I tutaj porównując wynik tych państw z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego do roku dwa tysiące dziesiątego, również widać spore zmiany, sporą różnicę. W dwa tysiące dziesiątym w Litwie było to około sześćdziesiąt jeden procent średniej unijnej, a w-, według ostatnich danych jest to już osiemdziesiąt osiem procent. Kolejna Łotwa z pięćdziesięciu czterech procent awansowała do siedemdziesięciu jeden procent i Estonia sześćdziesiąt sześć procent, a obecnie osiemdziesiąt siedem procent.
Spore zmiany bez wątpienia. Najwyższy tutaj widać wzrost odnotowała Litwa. Nie dziwi więc chyba, jak spojrzymy na wykres wzrostu P K B w tych trzech państwach, który potrafił być naprawdę bardzo wysoki, przekraczał nawet dziesięć procent. I te trzy państwa bałtyckie osiągnęły tak dobre wyniki, mimo że też, jak widzimy, nie uniknęły problemów gospodarczych, recesji. Kryzys finansowy na świecie w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dziewiątym bardzo mocno uderzył w kraje bałtyckie. Również COVID, kryzys w dwa tysiące dwudziestym też uderzył w te państwa. No i obecnie z powodu bieżących wydarzeń w Ukrainie, z powodu tamtej wojny, też prognozy I M F są kiepskie dla tych trzech państw, zakładają no po prostu bardzo słaby wzrost gospodarczy. Ale patrząc na to, jaki wzrost te państwa miały wcześniej, to chyba można łatwo założyć, że powinny z łatwością wrócić na tory szybkiego wzrostu P K B. Mówiąc więc o sukcesach gospodarczych tych państw, o tym, jak to P K B na mieszkańca fantastycznie się zwiększa, pomyślałem też, że trzeba spojrzeć na chociażby z jedną przyczyn tak dobrego wzrostu w tych państwach. I na przykład w rankingu wolności gospodarczej Litwa i Łotwa są na dosyć wysokich pozycjach, zajmują kolejne pozycje siedemnastą oraz osiemnastą, a Estonia jest jeszcze lepsza, zajmuje pozycję siódmą. O tak dobrej pozycji, no cóż, Polska na razie tylko może pomarzyć, jesteśmy znacznie, znacznie niżej. Wskaźnik rozwoju społecznego, czyli H D I, również nam potwierdza, że są to już dzisiaj bardzo rozwinięte państwa. W rankingu H D I na świecie Litwa zajmuje pozycję trzydziestą czwartą, najbliżej jej do wyniku Polski. Różnice między Polską a Litwą są naprawdę minimalne. Łotwa tutaj zajmuje pozycję nieco gorszą, ale wciąż bardzo wysoką, pozycję trzydziestą siódmą. Jest tutaj właśnie podobnie jak Portugalia. A co ciekawe, Estonia tutaj jest też z tych trzech państw najwyżej, zajmuje pozycję dwudziestą dziewiątą, ex aequo z Italią. Więc według wskaźnika rozwoju społecznego Estonia już dzisiaj dogoniła pod tym względem Italię. Bo chociaż oczywiście Włochy od lat są w stagnacji gospodarczej, no to jednak nie ma wątpliwości, że jest to kraj bardzo bogaty, wysoko rozwinięty. A jak wygląda całościowe P K B tych trzech państw? Bo chociaż P K B na mieszkańca wypada bardzo dobrze, no to jednak też musimy pamiętać, że są to kraje bardzo małe, a co jeszcze bardziej istotne, są to kraje bardzo małoludne. P K B Litwy to około sześćdziesiąt pięć i pół miliardów dolarów, co jest porównywalne do Chorwacji oraz Mjanmy. P K B Łotwy to około trzydzieści dziewięć miliardów dolarów. Tutaj jest to poziom podobny do Boliwii oraz Bahrajnu.
I oczywiście najmniej ludna, więc też i najmniejsza gospodarczo Estonia, około trzydzieści sześć miliardów dolarów. Jest to poziom Paragwaju czy Sudanu. Można jeszcze dodać, że większy P K B wytwarza sama Warszawa, a oczywiście no cała Polska wytwarza znacznie więcej P K B, ale jesteśmy krajem znacznie ludniejszym. Patrząc na P K B na mieszkańca, jeszcze raz trzeba się też odnieść właśnie do kwestii demografii tych trzech państw, bo są to również państwa, które doświadczyły dużego spadku tej populacji. Jednak wzrost gospodarczy był niezaprzeczalnie bardzo wysoki. A o demografii tych trzech państw zrobiłem już kiedyś odcinek, który myślę, że jeszcze jest aktualny, więc jak coś, to odsyłam do tego filmu. Link znajdziecie w opisie, gdzie będziecie mogli zobaczyć dokładniej właśnie, jak duże spadki ludnościowe te trzy państwa zanotowały. Patrząc na inne statystyki, no tutaj już nie ma aż tak sytuacji tak piorunująco dobrej. Zarobki są porównywalne do Polski, no w przypadku Estonii są porównywalne do Czech, więc nie ma tutaj jakiegoś szału ponad średnie wartości dla państw Europy Środkowo-Wschodniej. A co obecnie może martwić mieszkańców tych państw, to inflacja. Według Eurostatu to właśnie w tych trzech państwach jest najwyższa inflacja w Unii Europejskiej. I oczywiście też miejmy na uwadze, że P K B to tylko jedna strona medalu, to też oczywiście nie pokazuje nam całego obrazu tych trzech państw. Jest to jednak jeden pewien ciekawy wycinek. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Dzięki Wam za uwagę. Pamiętajcie, by zostawić kciuka w górę oraz suba. I cóż, do zobaczenia już niedługo.